Był czarny. Twoja matka była czarna, a ty jesteś biały.
Fajnie. Polecam.
Mamy.
Hunting with a crucifix.
Panowie, trzy latarki mamy tylko.
Cleans and the area near the ghost using smudge stick.
Dobra, kto idzie z kim?
O!
Jak robimy?
Ej, weź ty się. Ej, Bartek, bo ty coś masz nie tak z mikrofonem. Się strasznie go wieje.
To. Czekajcie. Kabelek.
O, no od razu lepiej. Czekajcie, ja muszę sprawdzić.
Jest good? Jest good?
Jest.
Nie, nadal jest źle.
Tak, no dalej trochę wieje. Wieje tam.
Wie, to mało powiedziane.
Wow. Ty tam.
Zamknij się, no co ty robisz?
<laughs>
To jest dramat.
Ej, tu mam 8, 9, 8.
A ja muszę 4 razy.
Ej, pan.
Pędzę!
Jest to miejsce, jest miejsce.
Gdzie?
Tu.
Mam 4.4.
Here are you? O, dobra.
Ej.
Jak zrobić to z Healing Helperem? To nie wiem, jak to się nazywa. Znaczy słyszę ducha.
Znaleźliście kostkę jakąś? No tam był.
Ej, rzuca rzeczami. MFK, chodźcie tu.
Ja nie mam NMS-ów.
<laughs> Mywka, chodź.
Nie, ja mam M&M'sy, co ja gadam? Gdzie jest?
Ty to jesteś tak.
A, dobra.
Gdzie jesteś?
Co to jest? Co to jest za smycz?
Mam trójkę.
O!
Bo tu rzeczami rzuca. Postawię na samym środku, tak to ludna.
<laughs> Jak ty wyglądasz tutaj, jak chodzisz tak?
Idę do siebie.
Idę z krucem, idę z krucem, mam kruca.
Ej, panowie, bo to krzesło chyba nie było zgięte w tą stronę.
Ej, chłopaki, jak...
No to teraz już jest.
To mało ważne.
Wyjaśnijcie mi w końcu, jak działa ten do nasłuchiwania ducha.
No to po prostu, jeżeli tobie krzyczy, no to oznacza, że jest duch niedaleko ciebie.
Chodzisz i słuchasz.
Jak się stawia?
Tam w obrębie chyba 15 czy 20 metrów.
Ej, bo nie założyliśmy tej.
A to nie wiem, czy tego chcę używać. Wiecie co, ja może to odłożę do bazy.
No to oznacza, że jest tam. Albo ty cały czas po nim chodzisz. No to ty.
Nie, bo to... Aha, ale które? Ten motion?
Świeciło.
Ej!
Motion sensor.
Trzy razy.
Ej!
Jeżeli na dwa wchodzisz, to oznacza, że to się...
Czy to ja, ej, czy... Niech ktoś przyjdzie do mnie na dwór.
No, po co wy się to klikacie?
Ej, czekaj.
Jak książkę postawić?
Ej, niech ktoś przyjdzie do mnie na dwór.
Idę.
Chodź, Kosma.
Idę, idę. Ej, a ogólnie to tak...
Cyk. Kamera. Oj, zła strona. <laughs>
Taka sytuacja, że zaraz będzie trzeba ja to muszę, będę musiał zostać sam.
Zobacz, czy ja to tylko widzę, czy też to widzisz?
A co?
Spójrz do góry.
Ty, bez kitu. Co to?
<laughs> XD, nie wiem, co to jest. Czekaj, czekaj, można to podnieść?
Jak postawić książkę?
Podsadź mnie! Nie no.
F, F.
Zobacz.
Wychodźcie z domu, bo ja idę z
No.
Spójrz, chodź tu i spójrz do góry.
nim gadać na Spirit Boxie. Ej, Maciej, jesteś w domu teraz?
No to XD.
No.
Co jest? Dobra, idę szybko patrzeć na kamery.
To wyjdź.
Cyk. O, ale widzę twoją kamerę.
Czemu mamy wyjść z domu?
Idź, bo ja z nim muszę.
Co ty robisz?
No bo on musi do samego niego gadać.
Sobie. Cio.
Ale świetna położona kamera, o kurczę.
To ja będę...
O.
Ej, bo on mi... Ty mi drzwi zamknąłeś?
Run.
Czekaj,
O,
To ja.
czekaj, ja postawię świecę, ja postawię świecę.
są orby.
Dobra, cicho.
Są orby, są orby.
Cicho, będę przemawiał. No idź stąd, czarny. <laughs>
<laughs> Orby
<laughs>
Ej, dajcie.
są.
Ja wezmę kamerę i będę przez okno nagrywał.
Niech
Ale przecież
Are you here?
go tam
Zdjęcia.
po co?
handlują.
Po co? Przecież są już postawione kamery.
Wychillujcie w wanie.
Ale zdjęcia na dowody.
Are you here?
No to idź sobie patrzeć za okno.
Nie, nie wanie, tylko tak zdjęcia.
No tak.
How old are you?
Cicho, chodźcie, cicho.
Are you here?
Są orby, to możemy zaznaczyć.
O, są orby, dobra.
Chyba że to jest mimik.
Are you here? A, mimik. Nie, bo to był Spirit.
Już zaznaczę orby tak na wszelki.
Where are you?
O, chyba otworzył drzwi tobie.
Opa, aktywność sprawdźcie.
Taki się.
Are you here?
Aktywność 0, nieważne. Ej, może huntować, może huntować, może huntować.
Nie nagrywam głosu.
Ej, ile jest?
No, 0 sekund może huntować.
No ale sanity mam duże.
Sanity masz 77, także na spokojnie na razie.
Dobra, wywalam to i możemy sobie odhaczyć, bo nie odpowiada.
Dobra.
<laughs> Nie ma <laughs>
<laughs> Te dwa kasztany. <laughs>
Ej, weź chodź zobaczyć, czy to są spirit.
To ja idę zapalić nam świeczki.
Ej, jakby co to jest obecnie w tym pokoju, także uważaj.
O fuck, to spierdalam.
Co?
<laughs>
A co jest w tym pokoju?
Ja, dobra, żegnajcie.
No, duch.
Aha, bo tam przeszedł.
Dobra, żyję.
Co?
No tak, przeszedł.
Dobra, Ghost Orb.
No, ghost orby. No tutaj były, po prawej stronie, tutaj.
Ej, bo...
Wziął czołówki.
Ej, Maciej został w domu, ej.
<laughs>
Jak to został w domu? Aha, bo on nie ma tej kamery na sobie i nie mogę zobaczyć, gdzie jest.
No.
Maciej, weź czołówkę.
Maciej, obudź się. Aha, Maciej poszedł sobie awka.
A, no to fajnie. To fajnie, ja tam się bawi.
Tak w środku domu? Okej.
Nie, tak przed domem.
Aha, no bo on przy tym cały czas, no.
Maciej, obudź.
Czekajcie. Aha, bo tam ktoś tu już wlazłeś, dobra.
Budzimy się. <laughs>
To... Stawię klocka tu.
Gdzie możemy się w ogóle chować? To jest pytanie.
Ale tu jest taki fajny pokój.
No.
O, no mam plan. Ej, chodźcie tutaj. Patrzcie, tu, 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 tu.
No.
I tutaj i się modli, żeby nas nie zauważył.
A.
Dobra. Czy nam
Idzie.
Może być.
drzwi też nie?
Może być.
I ja idę, biegnę po smudge sticky.
Dobry pomysł. Ja idę po zapalarę.
W razie czego my mamy tutaj krucybolca, także no spokojnie.
Nawet dwa.
Troszeczkę więcej.
Ktoś weźmie ten, niech ktoś weźmie zapalarę i podpali tam.
Ja mam.
Czemu ty nie wziąłeś? No dobra.
No bo ja daję ciągle też.
No ja mam.
Dobra, ciulka.
Ja ciągle z M&M'sami chodzę i daję te po kolei świeczki.
Ej, weźcie resztę świeczek.
No ja właśnie idę z ostatnią.
To się da.
Panowie, bo tutaj leży bardzo niebezpiecznie wyglądająca siekiera.
No.
Mogę wziąć?
To jest świeczka trochę w złym miejscu.
Weź się popatrz na to. Weź się popatrz na to.
No co?
Lorakss, weź się popatrz na tą siekierę. O kurczę, wygląda niebezpiecznie. O.
O.
Co się stało?
Przez ściany powinieneś widzieć. Teraz.
A, no widzę, widzę, widzę.
No. Głupie to jest. On wyłączy nam?
A musiałem Night Vision włączyć.
Jo pierdziele!
O!
Co się stało?
Nie zgaszaj nam światła!
Nie gaszę. Przymigał światło.
Takie zrobił uuuu!
Dobra, ja wychodzę.
Takie uuuu. Takie zrobił.
A nie mieliście...
Odwrót.
Aha, dobra, to jest hunt.
To był event.
Nieważne.
Nie, to nie jest hunt, pogięło cię.
No właśnie, no właśnie, no.
To był event.
Nie strasz.
<laughs> Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Bardzo śmieszne, nie?
Czy jak?
Gościu.
Czekaj chwilę, ja biorę tego termometra i idziemy zobaczyć, jaka jest temperatura. Gdzie jest termometr? A tu jest termometr.
A ja pozapalam.
Hello, I'm under the water. Please help me.
Minus 9!
I'm
O
Minus
drowning.
panie.
11! Minus 12! O, i 21.
O, dobra, na minusie jest, dobra. Freezing.
O to jak u mnie w domu, idziemy.
<laughs>
Ej, mamy szafy. Ja otworzę tak na wszelki.
O, macie szafy? O, zarąbiście.
Tak.
No ale jak dalej... O, jest kość!
Dobra, Rewan.
Ej, jest kość!
O, no to zarąbiście.
Jest coś? Ej, bierzemy od razu?
Nie, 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 ja idę po zdjęcie.
O, wrócił!
Czekaj, to ja idę z tobą, czekaj.
Jezus, Maciej.
Maciej!
To się działo.
No gościu, czekamy na ciebie przez cały czas.
Gdzie ty jesteś, Maciej?
Hebidi, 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 hebidi.
No.
Myślałem, że to jakiś demon na czterech nogach, a to
Gdzie?
Idź, idź, idź do wyjścia.
było ten. To było krzesło.
Chodź do wyjścia, chodź do wyjścia.
Jakieś czy stolik ten biały.
A bo to nie ty
Co ty miałeś, Pikoss?
To
byłeś, to jakiś rudy.
Nie.
ja byłem ten paku.
Kosma.
A skąd ja mam wiedzieć?
Chodź do wyjścia. O,
No.
No bo ja mam...
dobra. I chodź za mną. I tutaj te drzwi. Te drzwi o tutaj, które widzisz. No i patrz, czy są... Ale wyłączcie latarki. Bo on musi widzieć. O.
Dobra.
Było?
Nie ma?
Jest gdzieś?
No kurde, no.
Gdziekolwiek?
A spróbuj tutaj.
Na drzwiach popatrz po prostu.
No i spróbuj tu przy pstryczku.
Nie no, nie ma.
Average macie 76, więc na luzie.
Nie ma?
Ja też może sobie wezmę. Why
Ej, bo to nie ma niczego.
Ej, weźcie spróbujcie jeszcze do niego pogadać, bo naprawdę...
A co zaznaczyć?
Dobra, to... O!
To przez to ten.
Spirit Box!
Widzicie dobrze, dobrze tam.
Jak Oreo?
To jest Oreo.
Aby...
No bo
Rzeczywiście.
Czyli to był Spirit Box.
Spirit Box.
A, czyli Onryo,
No jednak tak.
No.
dobra. Czy co, wracamy wtedy?
Powróć, Maciej. Maciej, gdzie ty jesteś znowu?
Znowu, dobra, chodź, odjeżdżam bez niego.
Powiedzieć.
Za łatwo.
Wy macie jakieś mapy, na których jeszcze nie graliśmy na pewno. Macie tą mapę?
Jaką? Nie.
A...
Aż, czekaj.
Przecież to jest random w Falheadzie.
Ej, a kto? Nie no, ktoś... A, to dobra.
Ty nic nie wydajesz, Karol, to dlatego.
No nic nie wydaje, bo mówicie, żebym nie wydawał.
Ty jesteś ten od planu B.
Tak, <laughs> tak, ten na przynętę.
Nie, ty...
Ja jestem plan F.
Tak.
Ty jesteś, chłopie, AFK, a nie plan F.
No dokładnie, ty jesteś plan A.
Plan...
O 5,5?
9.
Ej, a na wieży to uciekamy do wana, nie?
5,5, o 9. 9, 9, 8. To jest więcej.
Nie no,
Ale w jakim dobrym stanie są te namioty? Jak tutaj nikogo nie ma w tym lesie i jakiś dzik może tutaj przyjść i wszystko rozpierdzielić, to się dziwię, że w ogóle są dobre te namioty.
Jak ja mam tutaj wejść, przepraszam bardzo?
ale jak to ogrodzone jest strasznie.
A, na kucaku. O, siema. Ej, widzicie mnie? <laughs>
To ja wiem, 6...
Co ja mamy tu do...
Elo, elo.
Ej,
6, 7 to miałem.
Ej, na kucaku tu trzeba wejść.
jak zamknąć te namioty? Aha.
Jak na kucnę? Ale gdzie?
Ale fajne. Ale zarąbiste.
No.
Ej, ale
Ej, tu można się chować właśnie przed tym ghostem.
gdzie? A tu?
Ej, dobre to jest, dobra, to otwieramy te małe namioty, żebyśmy mieli.
7,6.
Show us yourself.
Coś zobaczymy, co się stanie.
Ty, a mogę Dawaj ognisko, ktoś rozpalaj.
A da się?
Za biedny jestem.
Nie wiem, fajnie by było.
<laughs> Ej, to ja stawiam nam
<laughs> Mi się wydaje, że to jest tutaj.
Ja to tutaj.
krucybolca, ja stawiam nam krucybolca wtedy.
Ta, to jest to. Cyk.
Termometr tam tu.
Ej, no ale nie w takim bliskim odstępie.
O...
Tutaj dalej.
No to weź oceń. <laughs> Simple.
O. Dobra, może być.
Ej, a weźcie stąd pójdźcie, ja z nim pogadam.
Dobra.
Czekaj, uno momento, por favor, mi amigo.
Odjeżdżam.
How old are you?
Dobra, zostawiamy go. Dawajcie, idziemy stąd. Nie
Dobra, cicho, cicho.
How old are you?
zostawimy go.
Włączyć latarki, jak patrzycie na kamery.
Are you gay? Are you gay? Are you pedał?
<laughs> Jakie sanity? Are you here?
A gdzie Piotrek?
To jest 84 w average. Idę postawić drugą kamerę, bo mi się nudzi.
To nie krzyczał.
Ej, a który kasztan wziął normalną latarkę, a nie tą silną?
Maciej?
Ja mam no, ja mam dobrą, ja mam
Ja nic nie brałem.
A,
dobrą.
Nic nie brałem, no pewnie.
wiele wyjaśnia.
Nie.
Bo ty mówisz, że wiesz, po co ten reaktor, po co on dokładnie jest. Bo ty mówisz, że do czegoś on jest.
Nie wiem, ja go wyłączyłem, bo mnie wkurzał. Ej, mam dobry teraz pomysł. Many, dawaj teraz idziemy z termometrami i patrzymy teraz temperaturę, bo teraz na pewno opadła trochę. Bo my patrzyliśmy tak o.
Może
O, no to chodź, bo ja tu mam
A teraz może być o wiele większa.
Może...
W sensie mniejsza, przepraszam.
termometr na miejscu ogólnie, nie?
Ej, mam minus 10. Minus 7.
Gdzie?
Tutaj.
Uuu, dobra, na minusie.
Tutaj jest. Minus 10. O, freezing jest. Jest freezing, jest freezing.
Ale to gdzie? No tutaj tak na dziczy?
Jest freezing, jest freezing. Ja widziałem freezing.
Wiem, widziałem.
Ej, to może tutaj zaraz z nim Maciej, przestań przez to przechodzić.
<laughs>
<laughs> Gościu, on się boi ducha.
Dobra, dawaj.
Are you here?
Dawaj. O, Activity 5.
Here?
O,
Opa!
O, był, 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 był.
coś było słychać. Coś słyszałem tam u ciebie.
Puśćcie mnie.
Dobra, zostało nam Oreo, The Twins, The Mimic, Morio.
Jak The Mimic, to wyłącz orby.
No tak, no ale jeszcze nie było orbów.
Dobra,
Dobra, ja to idę solo. Może mnie zje.
Bo tutaj postawiłem drugą kamerę, ale ciulowią postawię. Nie, ktoś się przestawił. Który to?
<laughs> Ej, panowie, skoro taka logika, nie? Patrzcie.
To mamy jeszcze
O, tu.
<laughs> Na deszczu brzmi pysznie.
72, nie będzie Hunta.
No właśnie.
Ja sobie łażę z tym parabolikiem, może będę miał.
Poszedł awka.
Ej, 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 wyjdźcie wszyscy.
O, mam!
Maciej ma... Ej, na dziesiątkę skoczyło.
To jest event, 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 event.
Ta, to jest event.
Goni cię! Goni!
No to był event, kasztanie.
4 było.
To był event.
Dobra, mamy Detect Paranormal Sound with a Parabolic Microphone.
Gdzie jest? Nie
Miałem parabolic mikrofona i miałem już to nie, nawet zmieniało mi ciągle cyferki na wszystko. I nie mam zaznaczonego tego.
Było...
Ej.
Ty...
Ty weź mój parabolic mikrofon i sobie tam pochodź po prostu.
Nie, parabolika już nie potrzeba. Nie, nie, nie potrzeba.
No i jak? Przecież potrzeba do tego, do zadania jest.
Do questu.
A nie zrobiliśmy?
Parabolic mikrofon jest.
Nie, bo ja to jest głupie,
Nie.
O.
bo ja miałem na maksa i ciągle słyszałem go i nic.
Idę włączyć.
Area.
O!
Idę
Robił coś. Drzwi otworzył.
A. Ej, to patrzcie fingerprintsy, szybko. Fingerprintsy patrzeć.
To kto ma?
Jak najszybciej.
Kto ma?
Nie ma.
Który ma?
Kto ma fingerprintsy?
Ja mam, ale nie ma, nie zrobił.
Okej.
Włączę ten generator. Maciej, weź sobie antydepresanty, ty masz 38 sanity.
Nie ma za co. No, dobry pomysł.
Nie co.
Nie, niech zginie, trudno.
Średnie, bo Bartek kasztanie, bo on nam sanity zabiera.
A ja ile mam? Ja ile mam?
Znaczy średnią.
Dobra,
Oba.
No w sumie, no właśnie, weź to.
tam wywalone w to.
O, wiele lepiej, 75.
Kurwa, nie to.
Dobra, ja idę tam z parabolikiem.
Ej, mam panowie pomysł. Idziemy wszyscy, bo tu jest Prevent the Ghost from Hunting with a Crucifix, czyli taktycznie po prostu będziemy stali z aparatami i będziemy patrzyli na to, aż on będzie huntował, łamany na...
No to dawajcie.
robił eventa.
Ej, ale to weź ktoś aparat, ja wezmę smudge sticki.
No ja mam aparata.
No, położę.
Ja z parabolikiem chodzę przez całą grę.
Dobra, chłopie, ja tutaj robię taktyczne posiedzenie na campfire'ze, nie?
I wykreślcie chyba IMF-a, bo czwórka była tylko, nie piątka.
Telefon. Nie piątka teoretycznie.
Ja tam w namiocie będę...
O, o, o! A.
To ja byłem, to ja byłem, to ja byłem.
<laughs>
Dobra.
Napisał, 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 pisze, pisze, pisze.
O, dwa. Dwa jest.
Czekaj, piszę?
IMF.
No napisał.
No to to jest ghostwriting. Mamy. Morojo, chodźcie. Do wana, już.
Morejo.
Morojo.
I teraz Hunta powinien zrobić, on chyba Hunta robi, bo dwie świeczki zgasły.
To jest Mario. Chodźcie, to jest Mario.
Czekajcie.
Ale to no. It's me, Mario.
Hypersomnia weakening them for longer periods. Czyli...
Fascynujące, odpalam auto. <laughs>
<laughs> No dobra, nie robimy...
Ale nie robimy tego z krucyfiksem?
No właśnie...
Nie, to za długo będzie trwało, bo każdy ma po 70% tego.
No tak, a teraz macie jeszcze wziął te topsy, więc...
No właśnie, to odpalam i lecimy.
No dobra.
No i 30...
Siup. O, podoba mi się podejście kogo kto to zaznaczył. Który to?
Ja.
Pikoss. No i to ja rozumiem, właśnie o to chodzi.
Dostałem nową mapę. Dostałem... Co ja dostałem?
A, dobra, bo ja nie dodałem w ogóle żadnych rzeczy. Siup.
Nic.
Właśnie, chciałem kupić jedną rzecz i zobaczyć jak.
Dobra. Ciekawe, kiedy się skapnie, nie?
Ale kto?
<laughs>
E.
Czekajcie. Dobra.
Kanapka.
<laughs>
Kolega.
Lorakss.
A jo, bo ja nie jestem ten ready.
No ty to jesteś dobry, nie?
No tak.
<laughs>
No generalnie.
GTA 6 by szybciej kurwa wyszła niż wtedy.
Ty bierz te gorsze, ty bierz te glowsticki.
O.
Chyba ci powaliło.
Ej, tu... Coś tu robi z drzwiami ten duch dziwnego.
Mam trójkę tutaj.
Ja biorę krucyf.
To jest...
A dobra, wezmę.
Tutaj gościu jest.
Ej, panowie, chodźcie tu, chodźcie do mnie do łazienki, tutaj przy wejściu.
Przez chwilę był. Czekaj.
Tego tu nie było.
Gdzie? Co?
Dobra, czekaj, odsuń się.
<laughs> Odsuń się. Tu jest 14.
A to jest 22.
Ej, tu jest 14, tu było 14 przez chwilę.
Co jest? On cały czas coś zamyka. Albo ktoś coś cały czas otwiera.
13. Ej, 13,5?
Oho, Karola wywalił.
Wywaliło mnie?
Bo widziałem, jak się zatrzymał w miejscu.
No to... No to po nagrywce.
No ale mi normalnie wszystko działało i nagle mnie po prostu wywaliło.
Chodź ze mną do kuchni.
Ej, tutaj jest 11, to będzie tu pewnie.
Dobra, czyli mamy hall.
Dobra.
Ej, czekaj, chodź może do piwni, może będzie ten.
To fajnie się grało. Cześć.